Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hero Zero. Zrobimy sobie dwa zadanka nadzwyczajne standardowo dwa. O. I od razu wam powiem, że po tym odcinku, tym właśnie o, będę nagrywał kolejny odcinek, żebyście mieli na zapas, bo no jadę na takie trochę wakacje, no. No to wam nagram jeden odcinek na zapas. No też będą dwa zadanka. Akurat miałem chyba cztery tylko. No. No dobra, no to nagram te dwa. Atakować nic nie będę. Ale może w tym drugim odcinku. Będę go nagrywał zaraz po tym, ale wy go chyba zobaczycie za 2-3 dni. Tak myślę. No. Dobra, jedziemy pięknie. Dziewiąteczka. Okej. No. Dobrze. To tu sobie sprzedajemy wszystko. Aha. Szkoda, że tylko szybciej jakoś nie idzie sprzedawać. Bo naprawdę idzie się męczyć tu, klikając ciągle to. Chociaż nie, to jest słabsze. No. Dobra, no i jeszcze jedno sobie zrobimy. Może ten odcinek będzie trochę krótszy, no ale zobaczę, czy mam na pewno jeszcze na odcinek jeden mam. Co tu się programuje i co tam było jeszcze na następnym odcinku, co zrobimy. No a teraz wszystko pod wodą. Okej, drugi, dwójka. Urzędnik szóstego stopnia pokonany. No może w sumie w tym odcinku zrobię ligę, a w tym drugim, znaczy będę atakował w lidze, a w tym drugim sobie zrobię takie no pojedynki, no. No myślę, że to będzie dobry pomysł. No, 222 level sobie wbiłem. No, powoli do przodu idziemy. Okej. Fałszerz pereł pokonany. I zarząd Jolantydy pokonany. Dziewiąteczka. Wyższy zarząd Jolantydy pokonany. I dziesiątka też pokonana. Jakaś epicka rzecz nam wypadła, ale sobie za nią zobaczymy. Dobra. No i znowu klikamy. Szkoda, że tu nie ma takiej opcji, na przykład, nie wiem, no sprzedaj wszystkie rzeczy w tym w inwentarzu pierwszym, drugim albo trzecim. No to by było spoko nawet. Może kiedyś, nie? No.
Dobra. No i myślę, że sobie poatakujemy w tej... A ja zrobiłem to całe? Tak, zrobiłem całe, dobra. A więc możemy sobie zaatakować w lidze. Myślę, że ziomek XT będzie dobry. Dobra, 8 punktów ligowych. Aberfa pokonana. Dobra. 6 punktów ligowych. An w zmianie przeciwnika. Niech będzie, że... Dobra, Mateusz 998, zaryzykujemy sobie. No, jednak się udało, dobra. To ja będę kończył, widzimy się w następnym odcinku, który będzie za 3 dni, ale nagram go zaraz potem. No to na razie.